Kolejna dziś informacja, tym razem ze świata sportu z zagranicy. Brazylijskie środowisko piłkarskie pogrążyło się w żałobie. Wszystko za sprawą informacji o śmierci 26-letniego piłkarza Gabriela Popo. Przekazano, że problemy Popo rozpoczęły się po jego zakwaterowaniu w hotelu przed niedzielnym meczem. 26-latek miał zmagać się z poważnymi dolegliwościami. Poinformowano, że jego koledzy z drużyny znaleźli go nieprzytomnego w pokoju. Niedługo po tym Popo udzielono pomocy, a następnie przetransportowano do placówki medycznej. Ostatecznie starania lekarzy zakończyły się niepowodzeniem. Brazylijczyka nie udało się uratować. W wyniku tragedii niedzielne spotkanie zostało odwołane. Na chwilę obecną nie ustalono przyczyny śmierci 26-latka. Dokładny powód ma zostać potwierdzony po badaniach kryminalistycznych. Na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.